Przeglądam sobie tutaj miodnie u jednych. To jest taka niezbyt silna rodzina, ona tam obsiaduje osiem dziewięć ramek dopiero. Ale założyłem im nadstawkę z suszem i kurde, noszą coś. Prawdopodobnie z klonu. Tutaj widać świeży nakrop. Już tak można powiedzieć trzy czwarte ramki, połówki, tak mniej więcej z środka nadstawki wyciągnięta. I ewidentnie coś tu noszą. Nie chcę zapeszać, ale jeśli tak będzie dalej, to będziemy mieli miód klonowy prawdopodobnie. No, nawet widać znaczny ruch tutaj na tej nadstawce, tutaj pszczoły pracują i widocznie tutaj wkładają nam nektar z klonu. Więc tu będzie widać, o, tu jest właśnie też on tak tutaj ładnie kwitnie, cały na zielono. No te zielone to, to są właśnie kwiatki na klonie. Tutaj klon kwitnie, tutaj też w okolicy widać. Więc myślę, że jak przy dobrych wiatrach, jak pójdzie ok, to może coś z tego będzie. Coś się może uda odwirować. Tutaj kolejny ul to jest ta trójka słynna. To jest ta trójka słynna, co była dokładana półnadstawka pod gniazdo, pod korpus. Korpus połówka pod gniazdo, tu nadstawka. I to jest ta bardzo silna. I jak widać też tutaj ładnie nosi. To jest właściwie świeży plaster węzeł był tutaj podany i one pięknie sobie go zarobiły bardzo szybko. Warunki im sprzyjały i jak widać tu też ładnie noszą nakrop z czegoś. No, możliwe, że nie z czegoś, a z klonu właśnie. Tu tak samo pracują ładnie po środku, tu o, bliżej. No, a tu tak niechętnie dosyć widać wchodzą tutaj na te ostatnie ramki. Ale będą jeszcze ciepłe dni, to myślę, że i tu wejdą i zaczną zarabiać. Więc zobaczymy, co sezon przyniesie.